Tak wygląda tył. Palce, tył, piętka i tak dalej. Tutaj piętka i tak wygląda przód. Zatem mam dwa panele, dwa elementy. O, dwa elementy wzoru. I trzeci już mam tutaj, tutaj, o, w tym miejscu. Ja w tym miejscu już mam. Trzeci, czyli dwa mam dotąd i trzeci idzie tak. I zostało mi tyle z jednego motka i tyle z drugiego motka na drugą. I w dalszym ciągu uważam, że coś jest nie tak. Jeżeli jest motek na skarpetkę, to powinno starczyć. Zwłaszcza, że tu właściwie powinnam już robić ściągacz, więc to też mi powinno starczyć. Znaczy powinnam robić, bo tu mam 23 rząd, będę teraz robić. Z 23 z 301. Mogę ten 301, 301 nie dokończyć. Znaczy 302 mogę nie zrobić. A robię... Tak, 302 mogę nie zrobić, czyli jeszcze 7. Jeszcze 7, jeszcze 6 wzoru. Czy to mi starczy? Jeszcze na tyle okrążeń? No raczej nie, więc chyba dobrze zrobiłam, co kupiłam. Bo mam jeszcze z poprzednich skarpetek taką szarawą. No ja tu sięgnę. Nie, mam jeszcze taką. No ale to nie będzie ładnie wyglądało, jeżeli na palcach nie zrobiłam. Miałam zrobić na palcach. Ale gdybym zrobiła na palcach i tutaj, i pięta, i to, to w porządku. Oddaję, odkładam. Ojej, zleciała mi banderola. No. To by było w porządku, ale jeżeli mam tylko mieć na ściągacz, no to to jest kompletnie bez sensu. To całkiem fajnie wyszło, ale będę musiała tutaj... Tu się kilka razy pomyliłam, więc akurat ta jest nieładna. Mam tu jakąś ładną. Mam tu jakąś ładną, taką średnią. Więcej tak ten klinik wyszedł. O, mniej więcej tak wyszedł. Tu się pomyliłam. Ale to robię dla siebie, więc już tam bez różnicy. Będę robiła jeszcze z innej szarej, takiej bardziej kremowej.